Dawno, dawno temu. Było to w czasach wojny trzydziestoletniej. Liczne wojska szwedzkie przybyły ze swej północnej ojczyzny do Europy Środkowej i tu toczyły zacięte walki. Szwedzi nie ominęli również Śląska. Dotarli nawet do samego Cieszyna. Pewnego dnia niedaleko Cieszyna kroczył drogą niewielki oddział szwedzki. Daleko, na samym końcu, wlókł się za wojskiem powoli młody żołnierz szwedzki. Nogi bardzo go bolały, siły opuszczały z godziny na godzinę, a głęboka rana na skroni paliła tak okropnie, jak gdyby pod opatrunkiem miał rozżarzone do białości żelazo. Od czasu do czasu przyciskał lewą rękę do piersi, bo tam znajdował się malutki woreczek jedwabny z szarą grudką ojczystej ziemi szwedzkiej. Młodemu Szwedowi naraz pociemniało w oczach i ciało wyczerpane osunęło się na drogę. Niedaleko stała biedna chałupka. Mieszkali w niej niejacy Zabystrzanowie. Weszła na pole córka Zabystrzanów i zobaczyła, że coś na drodze leży. Podeszła do drogi i zobaczyła leżącego nieruchomo Szweda. Hanka schyliła się nad leżącym. Ranny żył jeszcze, bo z rozchylonych ust słychać było szelest słabego oddechu. Trzeba go ratować, przemknęło Hance przez głowę, więc szybko pobiegła z powrotem. Po chwili Hanka wróciła z ojcem. Wspólnymi siłami przenieśli ostrożnie rannego do domu. Całe 2 dni i 2 noce przespał ranny Szwed u Zabystrzanów. Hanka całymi dniami przesiadywała przy rannym. Minął nieomal tydzień od przemarszu Szwedów. Wieczorem, kiedy zaczerwienione słonko staczało się z wysokiego nieba na stanisławickie wzgórza, w izbie Zabystrzanów gasło młode życie. Umierający Szwed prosił uśmiechem, gestami i oczyma, ażeby Hanka wysypała ziemi z jedwabnego woreczka na jego mogiłę. Lżej mu będzie się spało w grobie. Kiedy słońce zgasło, Szwed umarł.
Po pogrzebie spełniono ostatnie życzenie zmarłego. Świeży grób posypano szarymi grudkami ziemi szwedzkiej. Hanka często chodziła na cmentarz i opiekowała się grobem. Po jakimś czasie wyrosły na grobie małe roślinki, nieznane dotąd w tych stronach. Roślinki te wkrótce zakwitły dziwnie zielonymi kwiatami. Roślinę tę lud nazwał Cieszynianką. Projekt teatru Dziwadło Cieszynianka wpisany jest w historię Cieszyna. Kwiat Cieszynianka jest symbolem miłości do ojczystej ziemi. Teraz Dziwadło Cieszynianka może się stać miejscem nabierającym życia poprzez ożywienie symboli, przywołanie cieszyńskich opowieści, biografii i legend, gdzie symbole nabierają życia i inspirują, gdzie przeszłość daje ducha przyszłości. Cieszynianka byłaby swoistym teatrem, który tworzy specjalnie zaaranżowana przestrzeń korytarza, garderoby, sklepu i ogrodu. Korytarz z prawej otwarty na garderobę, w której znajdują się przymierzalnie z intrygującymi kostiumami, czyli zaplecze teatru. Tam oko widza, turysty, odwiedzającego cieszy zarówno przeszłość, jak i oczekiwanie tego, co się ma dopiero wydarzyć. Z drugiej strony korytarza znajduje się sklep z pamiątkami związanymi z historią miasta, jego legendami, z teatrem. W sklepie wchodzący unosząc głowę dostrzega umocowane na sznureczkach przy suficie delikatnie kołyszące się kartki, co ma wzmagać doznanie czegoś na pograniczu nierealności. Interesująca aranżacja przestrzeni, choreografia wpisana w ściany w zamyśle ma potęgować wrażenie tajemnicy, a zarazem łączy wnętrze z tym, co na zewnątrz. Motyw drzewa wiąże i splata całość. Tytułowa Cieszynianka wszak rosła wśród zagajników nad Olzą. Owa meandrująca Olza już na zewnątrz w ogrodzie znalazła odzwierciedlenie w kształcie sceny i widowni. Właśnie w ogrodzie został umiejscowiony teatr, czym nawiązano do pierwotnych jego umiejscowień na wolnym powietrzu. Ściana sąsiedniego budynku w zamyśle nie tyle ma ograniczać przestrzeń ogrodu, co rozszerzać pole teatralnych doświadczeń o grę światła i cienia. Ma być sceną realizowania mappingu. Ogrodowa scena została równocześnie pomyślana jako miejsce odpoczynku dla mieszkańców i turystów, gdzie każdy może znaleźć wytchnienie od teatru życia codziennego. W zamyśle Dziwadło Cieszynianka ma cieszyć każdego.